Hej, witajcie! Tutaj Susek, to jest World of Tanks, a przede mną i przed wami już chyba ostatnia bitwa z Pattona. Dość mocno was zalałem materiałami z tego pojazdu, ale to wynika z dwóch faktów. Jest to czołg, którego grind zajmuje jakieś trzysta tysięcy doświadczenia, więc co, chcąc nie chcąc muszę na nim zagrać sporo bitw. A po drugie, w-, po tym jak go zmaksowałem, tak wczułem się w ten pojazd, że miałem wiele bardzo dobrych bitw, tak na co najmniej asa pierwszej klasy, czyli całkiem przyjemne bitwy. Tutaj jest to bitwa na mapie Dębina z Pawełkiem w Plutonie, on na M sto trójce. Tak jak już wspominałem na innych materiałach z Pattona, nie rozdzielamy się, staramy się nie rozdzielać w Plutonie, to jest bez sensu. Po co grać Pluton, skoro masz się rozdzielić? To nie ma żadnego sensu. Mimo iż on jest czołgiem ciężkim, ja jestem mediumem, jedziemy razem. Dość nietypowo, bo raczej się nie jeździ tutaj na tory. Uj, tutaj pierwszy frag. Jednakże jedziemy, bo nie ma artylerii, to jest główny powód. A tak jak już wspomniałem, na Pattonie miałem wiele bardzo dobrych bitw, e, po te tysiąc osiemset damage'u, e, expa. E, na przykład e, nie pokażę wam bitwy, w której zrobiłem siedem tysięcy damage'u. E, powód jest prosty, tam niecałe siedem chyba zabrakło stu. E, powód jest prosty, mm, zrobiłem tam jednego chyba fraga i, i w, w sumie na koniec zjadł mnie W Z, e, fu, jak Tiger mnie zjadł. E, także pokazuję wam tutaj bitwę, e, na Dębinie, w której robię najwięcej fragów tak naprawdę. E, najwięcej, tak, najwięcej fragów ze wszystkich bitw moich na Pattonie. I jak widać, ja tutaj sobie zająłem takiego spota, że są górki za mną, więc się za nimi chowam, nie ma arty, więc spoko. I używam tutaj mojego hulldowna. Jak widać, wjechała tutaj T trzydzieści, łaknąca fraga, czyli T trzydzieści cztery myślnik dwa. No i zobaczcie, co ja z nią robię, po prostu karcę ją za głupotę. E, żółty gracz, tak? Czyli, że niby coś tam umie grać, nie? No nic z tego. Jak widać, został brutalnie pokarany, gdyż zrobił fraga, spoko, <laughs> aha, a stracił na to tysiąc trzysta H P. Czajcie to? Jak trzeba być głupim? Grać dziewiątym tierem i zabić fraga, tak? No pięćset damage'a frag, świetny, świetny deal. Stracić prawie całe H P po to, żeby sobie fraga zrobić. Jak widać, jeszcze tutaj, e, na mnie twardo raszuje, ale ja mu uciekam.
Hmm. Nie chciał tutaj mi pokazywać e, korpusu, bo bym go skarcił. Jak widać tutaj ja nie wiem, co on w ogóle robi. Wtacza się w wodę, już prawie się topi. I teraz kolejna sprawa, pokazuje mi górę, także to nas do, lajtowo do przebicia. Tutaj się zastanawiałem, czy go <laughs> wepchnąć do wody, czy nie. Chciałem mu traka tutaj zasadzić, ale skurczybyk uciekł. No ale no, to jest tygrys, to on nie ma szans ze mną. Ja mam, szybciej strzelam od niego, to po raz, dwa, z dużo większym damage'em, także mam więcej H P. Także tu cóż, objeżdżam go tutaj, wziął, tutaj kolesia strollowałem, jadę, jadę do przodu, cofam się, już jest teraz bez szans, bo szybciej przeładuję i nie ma, nie ma tutaj tygrysa. Także sklepałem tygrysa sam, tę trzydziestkę też dość mocno otłukłem. W zasadzie w siedemdziesięciu procentach ja ją zjadłem, czy tam w sześćdziesięciu paru. I cóż, jedziemy dalej. Tutaj jest Kern, który jest, jednak miałem na niego strzelać, ale tutaj pokazało się Su, które jest dużo groźniejszym. Notabene <laughs> materiał z I S U, nie z S U, też wam pokażę, bo to naprawdę jest miodny czołg, potężne działo B L dziesięć, to jest naprawdę dewastator nawet na dziesiątych tierach. Tak naprawdę ja jak gram S U, I S U, bez różnicy mi na jakie tiery mnie wrzuci. To jest dziwna sprawa, nie sądzicie? Wrzucam je na ósemki, no hmm, mało damage'a zrobię. Wrzucam je na dychy, o, tutaj mają więcej hit pointsów, więcej damage'a zrobię, nie? Takie mam teraz myślenie. A my tu gadu gadu o innym pojeździe. Zobaczcie, ja tutaj bardzo staram się ogarnąć wszystko, żeby nie wjeżdżać głupio. Tak naprawdę granie medem to jak dla mnie esencja grania w czołgi, gdyż heavykiem, no i mamy szóstego fraga i specjalistę, heavykiem można sobie fajnie pograć i tak dalej, ale do mediuma trzeba więcej skilla. Tutaj jest, no już tam mówię do Pawełka, ty Radleya Waltersa zrobię. A tutaj oczywiście kretyn w Isie trzy, który nic nie robił przez całą bitwę, jest żółty. No i oczywiście musiał skraść fraga, nie? To jest po prostu, no Boże, no głupia, głupio robią, no ja jak widzę, że komuś brakuje, to nie dobijam, no. Prosta sprawa. Wielkie, mnie nie zbawi ten jeden frag, zwłaszcza że ja tutaj ogarnąłem pół flanki tutaj sam praktycznie, tam od dołu też, no także tam pomagali, także no pff, No, I S trzy z kretynem tak naprawdę. Jeszcze się utopi teraz, żeby było śmieszniej. Także w ogóle nie rozumiem, o co chodziło mu. Eee, także ja tutaj jeszcze w pogoni za fragami. No tak, właśnie się utopił. W pogoni za fragami jadę w miasto, nie kapuję, tak. Kapować każdy debil umie, ale robić damage to już niekoniecznie. <laughs> Tak, teraz piszę lak, no to masz karę, koleś, no Boże, skradłeś fraga, nic nie robiłeś przez całą bitwę. Jeszcze co, chciałeś coś zrobić. Także ja tutaj jeszcze wjeżdżam sobie, no cóż, po super Pershinga na to wych-, wychodzi. Strzelam go, tak, podpalam go i kretyn się musiał ugasić, nie? <laughs> Czaicie to? Ugasił się, nie wiadomo po co, jeszcze go dobijam. No i siódmy frag, także... E, cóż, to był ostatni materiał z Pattona. Jeśli się zastanawiacie, czy warto, no cóż, to wy-, trochę wymaga wprawy, ale jeżeli dobrniecie, to na pewno warto, bo czołg mi oddał całą linię w stu procentach ten cierpienia Pershinga, także dzięki za uwagę i hej.